Dzień dobry wszystkim, dzień dobry, witajcie na naszym spotkaniu Kawa z Bogiem. Czytamy sobie tutaj Pismo Święte, jest to Stary Testament, fragmencik po fragmencie przesuwamy się po dziejach e, e, odległych historycznie, ale jakże często odczuwamy e, ich bliskość, jakby, e, jakby się działo dzisiaj. Ja przynajmniej mam takie odczucia. E, niesamowite jest też to, że ile postaci tutaj e, jest wymienianych, to praktycznie w każdej możemy zobaczyć troszkę siebie. E, możemy mm, jakby zobaczyć siebie poprzez e, ich pryzmat e, tych osób. Ich dzieje są e, mm, czasami oczywiście osadzone w kulturze, w, w tamtej historii, w dziejach, w tradycjach, wierzeniach i tak dalej, ale bardzo często myślę, że możemy jakby ponadczasowość taką odczuć, czyli mieć z tego przesłania na dzisiaj i zobaczyć siebie przez pryzmat tych osób. O, dzień dobry Kora, dzień dobry, kochane. W piątek ostatnio nie było spotkania, bo byłam w trasie, w drodze do Kłecka, do Gniezna. Czasami moja praca na tym polega właśnie, że gdzieś tam wyjeżdżam spotkać się z kobietami z innych regionów, więc tym bardziej cieszę się, że dzisiaj możemy się znowu spotkać. Kochane, co jeszcze chciałam powiedzieć, że jesteśmy na etapie, gdy umiera Izaak. Umarł Izaak. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, co nam mówi, że umarł syty dni. Co, co nam to dzisiaj może powiedzieć, żeby sobie, możemy sobie zadać jakieś pytanie, czy moje życie, gdybym dzisiaj umarła, to moje, mogę mogła, można by było określić, że moje dni były syte, czy może wegetuję w swoim życiu, bo ciągle się wszystkiego boję, ciągle postępuję zachowawczo, ciągle boję się przed oceną, co powiedzą inni, ciągle boję się odważyć realizować swoje jakieś marzenia, swój potencjał, odkryć swoje talenty, ciągle może właśnie nie żyję, tylko wegetuję w takim sensie, że ciągle żyję w strachu i nie pozwalam sobie być sobą i nie pozwalam sobie robić rzeczy, o których w życiu marzę, a może nawet do których e, to takie refleksje właśnie na temat sytych dni, nie? Co by było, gdyby dzisiaj do mnie przyszła, gdyby ktoś dzisiaj wyłączył światło, albo bym się dowiedziała, że, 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 że moje życie się kończy. Czy mogłabym powiedzieć, że moje dni były syte? Oczywiście, jak w życiu każdego człowieka, raz są syte, raz nie są, raz, raz są, e, żyjemy pełniejszym życiem, raz e, takim możemy określić, nie wiem, jałowym, chociaż to nie jest chyba dobre określenie, ale na pewno wiecie, co mam na myśli.
Natomiast tak reasumując, czy, bo wiadomo, że życie to są różne etapy, ale czy tak patrząc na całokształt, czy mogę powiedzieć, że moje dni są syte, nie? E, kochane, więc czytam dalej. Potomkowie Ezawa. A oto dzieje rodu Ezawa. Ezaw, wiadomo, syn, e, Ezaw i Jakub, synowie e, Izaaka, syna Abrahama. A oto dzieje rodu Ezawa, czyli Edomu. Ezaw pojął żony spośród córek kananejskich, Adę, córkę Elona, Chetyty i Oholibamę, córkę Any, syna Sybeona, Chiwity. <laughs> I Basematę, córkę Ismaela, siostrę Nebajota. I tak tego pewnie nie zapamiętamy. Ada urodziła Ezawowi Elifaza i a Basemata urodziła Reuela. Oholibama zaś urodziła Jeusza, Jalama i Koracha. Oni byli synami Ezawa, którzy mu się urodzili w ziemi kananejskiej. Potem Ezaw zabrał żony swoje i synów swoich i córki swoje i wszystkich domowników swoich i stada swoje i wszystko było swoje i całe mienie swoje, które nabył w ziemi kananejskiej, i udał się do kraju Seir, z dala od Jakuba, brata swego. Majątek ich bowiem był tak wielki, że nie mogli mieszkać razem. Ziemia zaś, w której przebywali, nie mogła ich pomieścić z powodu dobytku, który posiadali. Ezaw zamieszkał na pogórzu Seir, e, Ezaw tu Edom. A oto wykaz rodów Ezawa, praojca Edomitów na pogórzu Seir. Takie są imiona synów Ezawa. Elifaz, syn Ady, żony Ezawa, Reuel, syn Basematy, żony Ezawa. To są takie najtrudniejsze te fragmenty, gdzie są wymieniane wszystkie imiona, które, <laughs> które są dla nas trudne. No ale przeczytamy. A synami Elifaza byli Teman, Omar, Sefo, Gatam i Kenas, bo za chwilę może tu paść imię, które będzie bardzo, bardzo tutaj e, miało dużą rolę. A Timna była nałożnicą Elifaza, syna Ezawa, i urodziła Elifazowi Amaleka. To są potomkowie Ady, żony Ezawa. A oto synowie Reuela: Nacht i Zerach, Szamma i Miza, byli to potomkowie Basematy, żony Ezawa. A oto synowie Oholibamy, córki Any, syna Sybeona, żony Ezawa. Urodziła ona Ezawowi Jeusza, Jalama i Koracha. Oto naczelnicy rodów spośród potomków Ezawa, czyli synowie Elifaza, pierworodnego Ezawa, naczelnik Teman, naczelnik Omar, naczelnik Sefo, naczelnik Kenas, naczelnik Kora, naczelnik Gotam, naczelnik Ame- Amalek. To są naczelnicy rodów od Elifaza w ziemi edomskiej, potomkowie Ady. A oto synowie Reuela, syna Ezawa, naczelnik Nahat, naczelnik Zerach, naczelnik Szamma, naczelnik Miza. To są naczelnicy rodów od Reuela w ziemi edomskiej, potomkowie Basematy, żony Ezawa. A oto synowie Oholibamy, żony Ezawa, naczelnik Jeusz, naczelnik Jalam, naczelnik Korach. To są naczelnicy rodów, potomkowie Oholibamy, córki Any, żony Ezawa. To są synowie Ezawa i to są ich naczelnicy, to jest Edom. Potomkowie Seira. Oto synowie Seira, e, Choryty, tubylców tego kraju, Lotan, Szobal, Sybeon i Ana. Diszon, Eser i Diszan to są naczelnicy Chorytów, synów Seira w ziemi edomskiej. Synami Lotana byli Chori i Hemam, a siostrą Lotana była Timna. A oto synowie Szobala, Alwan, Manahat, Ebal, Szefo i Onam. A oto synowie Sybeona, Aja i Ana, to jest ten Ana, który znalazł gorące źródła na puszczy, gdy pasł osły Sybeona, ojca swego. A oto dzieci Any, Diszon i Ho, Oholibama, córka Any. A oto synowie Diszona, Heman, Eszab i Jitran i Keran. Oto synowie Asera, Bil, Bilhan, Zawan i Akan. Oto synowie Diszana, a Us i Aran. A oto naczelnicy Chorytów, naczelnik Lotan, naczelnik Szobal, naczelnik Sybeon, naczelnik Ana, naczelnik Diszon, naczelnik Eser, naczelnik Diszan. To są naczelnicy Chorytów według ich okręgów w kraju Seir. Słuchajcie, to wszystko, co tutaj jest wymieniane, daje nam takie przesłanie, jak bardzo Pan Bóg pobłogosławił tutaj tym rodom, tak jak zapowiadał. Zapowiadał, że właśnie twoje tutaj potomstwo Abrahamowi, twoje potomstwo będzie i Aza, Izaakowi, tobie twoje potomstwo będzie tak liczne, nie? A oto królowie, którzy panowali w ziemi edomskiej, zanim nad synami Izraela zapanował król. W Edomie był królem Bela, syn Beora, a gród jego nazywał się Dinhaba. Gdy Bela umarł, panował po nim Jobab, syn Zaracha i Bostry. Gdy zaś umarł Jobab, po nim był królem Huszam z kraju Temanitów. Gdy umarł Huszam, po nim był królem Hadad, syn Bedada, który robił Midianitów, pobił Midianitów na polu moabskim, a jego gród nazywał się Awit. Gdy umarł Hadad, po nim był królem Samla, Samla z Masreki. Gdy umarł Samla, po nim był królem Saul z Rehobot nad rzeką. Gdy umarł Saul, Po nim był królem Baal-Hanan, syn Achbora. Gdy umarł Baal-Hanan, syn Achbora, po nim był królem Hadar i gród jego nazywał się Panu. A imię jego żony było Mehetabel, córka Matredy, córki Mezahaba. Wiem, że to może nie być bardzo, bardzo interesujące, pasjonujące i w ogóle. A oto imiona naczelników Ezawa według ich rodów, ich miejscowości, według ich imion. Naczelnik Timna, naczelnik Alwa, naczelnik jeden, nacz... nie będziemy wszystkiego czytać. Dobrze. O, teraz mamy Józef i jego bracia. O. Mamy rozdział Józef i jego bracia. A Jakub mieszkał w ziemi, gdzie ojciec jego był gościem, w ziemi kananejskiej. W ziemi kananejskiej. A oto dzieje rodu Jakuba, gdy Józef miał siedemnaście lat i był jeszcze chłopcem, pis, pasał trzodę i z braćmi swymi, z synami Bilhy i z synami Zylpy, żony ojca swego. I donosił Józef ojcu ich, co o nich mówiono złego. A Izrael kochał Józefa najbardziej ze wszystkich synów swoich, ponieważ urodził mu się na starość. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia jego widzieli, że ojciec kochał go więcej niż wszystkich jego braci, nienawidzili go więc i nie umieli się zdobyć na dobre słowo dla niego. Pewnego razu miał <coughs> Józef sen i opowiedział go braciom swoim, oni zaś jeszcze bardziej go znienawidzili. Powiedział im bowiem, słuchajcie, proszę tego snu, który, słuchajcie proszę tego snu, który mi się śnił. Oto wiązaliśmy snopy na polu. Wtem snop mój podniósł się i stanął, a wasze snopy otoczyły go i pokłoniły się mojemu snopowi. Rzekli do niego bracia, czy chciałbyś naprawdę królować nad nami? Czy chciałbyś naprawdę nami rządzić? I jeszcze bardziej znienawidzili go z powodu snów i słów jego. Potem miał jeszcze inny sen i opowiedział go braciom swoim. Powiedział, miałem znowu sen, oto słońce, księżyc i jedenaście gwiazd kłaniało mi się. A gdy to opowiedział ojcu i braciom, zgromił go ojciec i rzekł do niego, cóż to za sen, który ci się śnił? Czyż więc ja, matka twoja i bracia twoi, mielibyśmy przyjść i pokłonić się ci się do ziemi? Wtedy zazdrościli mu bracia, lecz ojciec jego zachował to słowo w pamięci.
Więc czytamy, co jest dalej, bo tu się zaczyna <clears throat> no, niesamowita akcja, która jest. Bra- bracia jego poszli, poszli paść trzodę ojca swego do Sychemu. Wtedy rzekł Izrael do Józefa: bracia twoi pasą w Sychemie, chodź, a poślę cię do nich. A on odpowiedział: jestem gotów. Rzekł do niego: idź więc i zobacz, jak się mają bracia twoi i co się dzieje z trzodą. I przynieś mi wiadomość. I wyprawił go, do, do, go z doliny Hebronu, a on przybył do Sychemu. Gdy błąkał się po polu, spotkał go pewien mąż, a mąż ten zapytał go, mówiąc: czego szukasz? On zaś odpowiedział: szukam braci moich, powiedz mi proszę, gdzie oni pasą. A ona, a na, a na to ów mąż powiedział: wyruszyli stąd, bo słyszałem, jak mówili, pójdziemy do Dotanu. Józef poszedł za braćmi swoimi i znalazł ich w Dotanie i ujrzeli go z daleka, lecz zanim się do nich zbliżył, zmówili się, że go zabiją. Najmłodszego brata. Mówiąc jeden do drugiego: oto idzie ów mistrz od snów. Nuże, chodźmy i zabijmy go i wrzućmy go do jakiejś studni, a potem powiemy, dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co wyjdzie z jego snów. A gdy, gdy to usłyszał Ruben, chciał go wyrwać z ich ręki i rzekł: nie zabijajmy go. Potem Ruben rzekł do nich: nie przelewajcie krwi, wrzućcie go do tej studni na pustkowiu, ale nie podnoście na niego ręki. Chciał go bowiem wyratować z, z ich rąk i przyprowadzić do ojca. A gdy Józef przyszedł do braci swoich, ściągnęli Józefa, z Józefa szatę jego, szatę z długimi rękawami, którą miał na sobie. Pochwycili go i wyrzucili go do studni, a studnia ta była wyschnięta, nie było w niej wody. Potem zasiedli do posiłku, a gdy podnieśli oczy, ujrzeli karawanę Ismaelitów przybywającą z Gileadu. Wielbłądy ich niosły wonne korzenie, balsam i mirrę, a szły niosąc to do Egiptu. Wtedy rzekł Juda do braci swoich: jaki pożytek z tego, że zabijemy brata naszego i zataimy, żeśmy go zabili? Chodźcie, sprzedajmy go Ismaelitom, nie, podnosim, nie podnośmy na niego ręki naszej, gdyż jest on bratem naszym, z ciała naszego. I usłuchali go bracia. Gdy więc przechodzili mężowie kupcy Midianiccy, wyciągnęli Józefa ze studni na górę i sprzedali Józefa Ismaelitom za dwadzieścia srebrników. Ci zaś przywiedli Józefa do Egiptu. A gdy Ruben wrócił do studni, a nie było w studni Józefa, rozdarł szaty swoje, a powróciwszy do braci rzekł: nie ma chłopca, dokąd ja teraz pójdę? Wtedy wzięli szatę Józefa, zabili kozła i umoczyli szatę we krwi. Potem posłali tę szatę z długimi rękawami do ojca i kazali powiedzieć: znaleźliśmy to, roz, rozpoznajże, czy to szata syna twego, czy nie. A on poznał ją i rzekł: to jest szata syna mego, dziki zwierz pożarł go, tak z pewnością rozszarpał Józefa. Wtedy Jakub rozdarł szaty swoje i włożył wór na biodra i przez długi czas opłakiwał syna swego. Próbowali go pocieszyć wszyscy synowie jego i wszystkie córki jego, ale nie dał się pocieszyć i mówił: w żałobie zejdę do syna mego do grobu. I opłakiwał go ojciec. Midianici zaś sprzedali go w Egipcie Potyfarowej, dworzaninowi faraona, dowódcy straży przybocznej. I ciąg dalszy będziemy czytać następnym razem, bo już dzisiaj i tak e, trudne e, sytuacje. Ale znowu nam się pokazuje, słuchajcie, jakie to jest, znowu nam się pokazuje, jak człowiek potrafi komplikować, jak człowiek gdzieś w swoich e, emocjach, mm, z którymi często nie potrafi sobie poradzić, robi dziwne rzeczy, rzeczy, mm, których potem e, często pewnie żałuje, rzeczy bez namysłu, be, rzeczy spontanicznie, w sensie rzeczy mm, mm, jakby pod wpływem właśnie tych emocji. E, tutaj to, co zrobili bracia najmłodszemu e, bratu Józefowi, no, odbije się bardzo na nadziejach, co będzie dalej, więc będziemy czytać e, z wielkim na pewno zainteresowaniem. Mm. Czy wina Józefa polega na tym, że się podzielił z braćmi swoim snem? Czy w ogóle trzeba tu szukać winnego? Pewnie nie. Ale co by było, gdyby się nie podzielił? Podzielił się tylko snem, a został oceniony jakby, jakby miał złe intencje wobec nich, nie? Czasami w życiu, czasami w życiu, właśnie i między nami, tak sobie teraz myślę, są przeróżne konflikty, bo są niedopowiedzenia. Ktoś coś powie, a drugi, um, drugi zrozumie, że miał coś innego na myśli i tak się często rodzą przeróżne właśnie konflikty. Fajne jest takie, bardzo lubię zgłębiać komunikację bez przemocy i w ogóle zasady komunikacji, bo ja dzisiaj rozumiem, że wiele ludzkich nieporozumień, konfliktów, tragedii dzieje się poprzez nieporozumienia, bo my używamy naszego języka, ale bardzo często nadawca ma na myśli co innego niż odbiorca zrozumie. I fajny jest taki, taki manewr, żeby zawsze pytać naszego rozmówcę, czy to miałeś na myśli, czy chcesz to powiedzieć, nie? Mm, czyli bardzo często poprzez zadanie tego pytania o, okazuje się, że wcale nie, wcale nadawca tego nie chciał powiedzieć, chciał powiedzieć coś innego, ale użył ta- słów w takiej konfiguracji, może i w takim tonie, w takim ułożeniu, że odbiorca zrozumiał totalnie inaczej. I myślę, że właśnie fajnie, że nam tutaj to wybrzmiewa, nie? Żeby siebie też wejść w taki nawyk i nawzajem, bo wszyscy mamy jakieś relacje z różnymi ludźmi i pewnie też często nieporozumienia, ale żeby wejść w taki nawyk Żeby dopytywać, co dokładnie masz na myśli, co dokładnie chcesz powiedzieć, czy masz na myśli to i to, czy chcesz powiedzieć to i to, czy dobrze zrozumiałam, że chcesz mi powiedzieć to i to, czy dobrze zrozumiałam, że masz na myśli to i to. To jest bardzo rzadko stosowane, a myślę, że może nas bardzo mocno tutaj uchronić od różnych nieporozumień, od konfliktów. Czy Józef miał na myśli, że chce, żeby bracia się prze-, przed nim kłaniali, chciał się przed nimi wywyższyć? Nie, nie miał tego na myśli. Podzielił się po prostu swoim snem. I to wszystko, na czym polegała ta jego wina, nie? Właśnie. Cudów niepojętych, fajnych przemyśleń, przemyśleń Wam życzę. E, dobrego dnia. Jeśli uważasz, że warto i chcesz coś dodać, e, to zostaw komentarz, będzie mi bardzo, bardzo miło. No, całuję, pozdrawiam. Pa, kochane.